Pięć największych kłamstw o Jezusie, w które nadal wierzy wielu chrześcijan. Witajcie na naszym kanale Ten Pierwszy. Przez wieki wiele tradycji, mitów, a wręcz kłamstw wplątało się w biblijne relacje dotyczące Jezusa. Wielu chrześcijan wierzy dziś w rzeczy o Jezusie, które po prostu nie mają poparcia w Piśmie Świętym. Mówię o takich kwestiach, jak jak naprawdę wyglądał Jezus, czy naprawdę urodził się 25 grudnia, czy naprawdę wypędził przekupniów ze świątyni dwa razy i o wiele więcej. To jedno z najbardziej rozpowszechnionych i powszechnie przyjmowanych kłamstw o Jezusie. Prawie cały chrześcijański świat obchodzi Jego narodziny 25 grudnia każdego roku. Ale czy to naprawdę data wspomniana w Biblii? Krótka odpowiedź brzmi stanowcze nie. Spójrzmy na dowody biblijne. W Ewangelii Łukasza 2:8 czytamy, że w czasie narodzin Jezusa pasterze przebywali nocą na polu, pilnując swoich trzód. Uczeni zgadzają się, że to niemal na pewno wyklucza grudzień, ponieważ pasterze w starożytnym Izraelu zabierali swoje stada z pól przed końcem października. Dodatkowo w tym samym rozdziale czytamy, że Józef i Maria udali się do Betlejem na spis ludności zarządzony przez cesarza Augusta. Takie spisy nie odbywały się zimą, gdy podróże były trudne przez niskie temperatury. Dużo bardziej prawdopodobne jest, że wydarzyło się to wiosną lub jesienią. Więc jeśli nie 25 grudnia, kiedy naprawdę urodził się Jezus? Biblia nie podaje konkretnej daty, ale można ją zawęzić na podstawie takich wskazówek, jak obecność pasterzy na polach, czas spisu ludności i kolej kapłańska ojca Jana Chrzciciela, Zachariasza. Większość uczonych szacuje, że narodziny Jezusa miały miejsce pod koniec lata lub wczesną jesienią, czyli w sierpniu, wrześniu lub na początku października. Data 25 grudnia została wybrana dopiero kilka wieków później przez Kościół, prawdopodobnie aby pokryć się z pogańskimi świętami zimowego przesilenia.
Podsumowując, Boże Narodzenie to piękna tradycja, ale nie ma ona biblijnego uzasadnienia, by świętować narodziny Jezusa właśnie 25 grudnia. Biblia daje nam wystarczająco wskazówek, by wiedzieć, że najprawdopodobniej urodził się w zupełnie innej porze roku. Tak właśnie niemal zawsze przedstawiany jest Jezus w filmach, na obrazach, rzeźbach, wszędzie. Mężczyzna z długimi, falującymi włosami do ramion, ubrany w długą tunikę. Ale czy to rzeczywiście odpowiada Biblii i realiom historycznym? Biblia dość jasno wskazuje, że w starożytnym Izraelu mężczyźni zazwyczaj nie nosili długich włosów. Pierwszy list do Koryntian, 11 rozdział, 14 werset mówi: Czyż sama natura nie uczy, że dla mężczyzny długie włosy są hańbą? Wyjątkiem był tak zwany ślub Nazireatu. Czasowy ślub, w którym mężczyzna nie ścinał włosów, ale to była rzadka i specjalna praktyka. Zatem Jezus prawdopodobnie miał krótkie włosy zgodnie z normami kulturowymi i pismem. A co z jego ubraniem? Jezus pochodził z ubogiej, robotniczej rodziny w Galilei. Nie nosiłby ozdobnych szat, ale raczej typowy strój chłopa, czyli lniana tunika do kolan i wełniana opończa. Prawdopodobnie nosił też płaszcz lub chustę, skórzane sandały i nakrycie głowy chroniące przed słońcem. Biblia nie podaje dokładnych szczegółów wyglądu Jezusa, ale na podstawie kultury i kontekstu wiemy, że dzisiejsze przedstawienia są bardzo odległe od rzeczywistości. Jeśli to, co słyszysz, rzuca nowe światło na znane historie, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych odkryć. To dopiero początek. To często powtarzany argument sceptyków i krytyków. Nie ma żadnych dowodów na istnienie Jezusa poza Biblią, ale czy to prawda? Trzeba zrozumieć, że w tamtych czasach greccy i rzymscy historycy nie opisywali prostych żydowskich wieśniaków. Pisali głównie o polityce i wojnach, więc brak licznych wzmianek o Jezusie nie jest dziwny.
A jednak mamy pewne potwierdzenia z niechrześcijańskich, starożytnych źródeł. Na przykład Flawiusz Józef, żydowski historyk z I wieku, około 93 roku naszej ery, pisał: W tym czasie żył mądry człowiek imieniem Jezus, czynił niezwykłe rzeczy. Potwierdza też jego ukrzyżowanie i wspomina plemię chrześcijan. Rzymski historyk Tacyt, pisząc około 116 roku naszej ery, mówi o Chrystusie, który poniósł karę śmierci za czasów Poncjusza Piłata. Talmud również wspomina Jezusa jako fałszywego proroka, który czynił czary. Dodatkowo mamy pisma ojców Kościoła, takich jak Klemens, Ignacy i Polikarp, uczniów apostołów. Ich zapiski stanowią ogromne świadectwo o życiu, nauczaniu, cudach, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Więc choć nie mamy aktu urodzenia, to twierdzenie, że nie ma dowodów na istnienie Jezusa, jest po prostu fałszywe. To element każdej bożonarodzeniowej szopki i niemal każdej wizualnej interpretacji. Mały Jezus leżący w drewnianym żłóbku w otoczeniu bydła, owiec, osiołków i siana w jakiejś drewnianej stajence czy stodole. Wygląda to pięknie i uroczo, ale czy taka była rzeczywistość? Zobaczmy, co mówi Biblia. Po pierwsze, greckie słowo kataluma, tłumaczone jako gospoda w Łukasza 2,7, nie oznaczało hotelu czy zajazdu, ale raczej pokój gościnny w prywatnym domu. W starożytnej Palestynie podróżni zatrzymywali się w domach krewnych lub znajomych. Zwierzęta trzymano zazwyczaj w przyległej części domu. Często był to niższy poziom budynku. Józef i Maria najpewniej przybyli do domu bliskich w Betlejem, ale z powodu tłumów związanych ze spisem ludności nie było miejsca w głównym pokoju. Dlatego musieli zostać w pomieszczeniu, gdzie zwykle przebywały nocą zwierzęta, czyli wewnętrznej części domu. To oznacza, że Jezus najprawdopodobniej nie urodził się w żadnej zewnętrznej, drewnianej stajni, jak często widzimy na obrazkach. Był raczej urodzony w części mieszkalnej domu przeznaczonej dla zwierząt.
A żłób w tamtych czasach był to po prostu wgłębiony fragment kamiennej podłogi, gdzie sypano paszę dla zwierząt. Zawiniętego w pieluszki Jezusa położono właśnie tam, na ziemi, w wykutym miejscu, na paszę. Biblia wyraźnie pokazuje, że Jezus przyszedł na świat w bardzo skromnych warunkach. Choć nasze współczesne, romantyczne obrazy są piękne, najprawdopodobniej mijają się z prawdą i nie oddają surowej rzeczywistości Jego narodzin. Czy zauważyłeś, że w wielu filmach i serialach Jezus dwukrotnie wyrzuca handlarzy ze świątyni? To bardzo popularna scena, która pojawia się raz po raz, ale czy Biblia mówi, że stało się to dwa razy? Ewangelie Mateusza, Marka i Łukasza opisują to wydarzenie tylko raz, na kilka dni przed ukrzyżowaniem Jezusa. Mateusza 21, 12-13. A Jezus wszedł do świątyni i powypędzał wszystkich, którzy sprzedawali i kupowali w świątyni, i powywracał stoły wymieniających pieniądze i ławki sprzedawców gołębi. I rzekł do nich, napisane jest, dom mój będzie nazwany domem modlitwy, a wy czynicie go jaskinią zbójców. W Marku 11, 15-17 niemal identyczny opis. W Łukasza 19, 45-46. Znów ten sam moment, dodając jedynie, że Jezus nauczał codziennie w świątyni. Tak więc synoptyczne Ewangelie Mateusz, Marek, Łukasz opisują jedno konkretne wydarzenie tuż przed śmiercią Jezusa. Ale czy Ewangelia Jana wskazuje na dwa takie przypadki? Zajrzyjmy do Jana 2, 13, 17. Opisuje on oczyszczenie świątyni na początku służby Jezusa. I znalazł w świątyni sprzedających woły, owce i gołębie, a także siedzących tam handlarzy pieniędzy. Uczyniwszy sobie bicz ze sznurków, wypędził wszystkich. Choć Jan umieszcza tę scenę na początku, słowa Jezusa są niemal identyczne z tymi z końca Jego życia w innych Ewangeliach. To oznacza, że Jan niekoniecznie opisuje inne wydarzenie, ale raczej to samo, tylko ujęte wcześniej w narracji teologicznej.
Podsumowując, choć twórcy filmowi pokazują tę scenę dwukrotnie, Biblia wskazuje na jedno konkretne oczyszczenie świątyni, które miało miejsce na kilka dni przed ukrzyżowaniem Jezusa. To niesamowite, jak wiele prawdy wciąż jest ukryte pod warstwą tradycji. I jeśli chcesz razem z nami odkrywać to, co zostało zapomniane, kliknij subskrybuj i włącz dzwoneczek. Każdy nowy odcinek to krok bliżej do poznania prawdziwej historii Jezusa.